I co nam pozostało? Pozostało nam drzewo wiedzy finansowej, pełne owoców, liści, gałęzi, ma pień, ma korzenie. Co to dla ciebie znaczy? Jak już wiesz, drzewo wiedzy finansowej zostało zesłane do wszystkich krajów świata, tam gdzie są odrębne systemy monetarne. Adam, jak zjadł jedno jabłko, od razu zauważył, że jest bosy i goły jak święty turecki, mimo że jeszcze Turcji nie było na mapie. Taka była siła mądrości i wiedzy z tego jabłka. To drzewo rośnie teraz wszędzie i każdy ma z nim do czynienia. Być może interesują Cię różnego rodzaju owoce tego drzewa. Na przykład chciałbyś wiedzieć, ile zapłacisz za samochód kupiony w kredycie. Albo ile będą Cię kosztować wakacje na kartę kredytową. Albo ile na przykład kosztuje kredyt hipoteczny, który będzie o procent droższy od innego, o ile więcej zapłacisz. Albo dziesiątki innych zagadnień finansowych. I to wystarcza. Jeśli interesuje Cię tylko jeden owoc z tego drzewa, to taki owoc możesz dostać. Będziesz miał do czynienia z różnymi kursami finansowymi, które odpowiadają na to pytanie. I nie musisz kupować więcej owoców. Wystarczy, że zjesz jeden, ten, który jest dla Ciebie najbardziej interesujący. Ale być może jest to tak, że myślisz o na przykład kredycie hipotecznym, o samochodzie na kredyt, o karcie kredytowej, o czymś innym, czyli interesuje Cię grupa zagadnień, która jest połączona w pewną gałąź wiedzy. Jeśli interesuje Cię taka gałąź wiedzy, to potrzebujesz trochę więcej informacji. To nie jest tylko jeden owoc. Musisz już poznać trochę więcej reguł i zasad, takich, które właśnie taką gałąź wiedzy tworzą. I takie możliwości są również przewidziane.
Jak wiesz, każde drzewo ma pień. Ten pień to nic innego, jak tylko to, co powoduje stabilizację tego drzewa. Co może spowodować stabilizację Twojej wiedzy finansowej? Wykorzystanie tego, co jest dzisiaj dostępne. Hardware'u i software'u, który we współczesnych czasach istnieje. Tym hardware'em, tym software'em jest nic innego jak umiejętność wykorzystywania kalkulatora finansowego. To właśnie on pozwala Ci łatwo, prosto i stabilnie rozwiązywać różne problemy finansowe.
Bo jeśli w finansach coś liczysz bez tchu, komputer powie. Gdy głowa wciąż boli, bo trudny jest wzór, komputer powie. Co klawisz to znak, gdy tylko wiesz jak, to uśmiech zagości na twarzy. Przykładów jest w bród, że istny to cud, gdy stoisz u wiedzy wrót.
Jak? Zaraz to pokażę. Wyobraź sobie, że chciałbyś policzyć, ile wyniesie rata kredytu hipotecznego 250 tysięcy złotych na 30 lat, który jest oprocentowany w wysokości 6% rocznie. No to popatrzmy. Kredyt będzie spłacać co miesiąc przez 30 lat, czyli 360 miesięcy, oprocentowany jest na 6%. Kredytu bierzesz 250 tysięcy, spłacasz go do zera, rata wynosi 1498 zł i 88 groszy. Zauważ, ile czasu jest potrzebnego, aby rozwiązać taki problem. I tego wszystkiego możesz się nauczyć. Ale jak wiesz, drzewo to nie tylko owoce, liście i pień, to również korzenie. I czym są te korzenie? To jest wiedza o tych ukrytych mechanizmach, które są istotne, żebyś zrozumiał różne procesy finansowe. Możesz się tego nauczyć, ale nie musisz. Oczywiście, jeśli będziesz umiał, będzie ci o wiele łatwiej, o wiele prościej.
Drzewo może rosnąć tylko dlatego, że jest światło, jest słońce i jest woda, czyli jest deszcz. A zatem być może chcesz jeszcze szerszej wiedzy, nie tylko o owocach, o jakichś wybranych zagadnieniach finansowych, o obsłudze komputera finansowego i mechanizmach, które to umożliwiają, ale również chciałbyś trochę wiedzy szerszej, ekonomicznej. A więc możesz być klientem, który je owoc, możesz być klientem, który lubi widzieć całą gałąź, możesz być kimś, kto wie, jak działa drzewo, czyli być dendrologiem, możesz być specjalistą od wody i od korzeni, możesz być geografem, geologiem, dendrologiem i wszystkim na raz. Nie musisz, możesz sobie wybrać tylko to, czego potrzebujesz. Jedno jest w 100% pewne. W odróżnieniu od raju, gdzie istniała przestroga nie jedz z drzewa świadomości, bo będziesz cierpieć, przestroga brzmi dokładnie odwrotnie. Jedz z drzewa świadomości finansowej, bo inaczej będziesz cierpieć. Będziesz po prostu tracić pieniądze. W jaki sposób? Niewykorzystane okazje, przepłacone odsetki, kary finansowe, nadpłacone kwoty różnego rodzaju produktów finansowych, brak umiejętności zarządzania finansami. To wszystko razem powoduje, że średni, przeciętny Polak traci około stukrotności swoich miesięcznych zarobków. Jeżeli podzielimy 100 przez 12, to wychodzi, że 9 lat mniej więcej pracuje za darmo dla instytucji finansowych. Dlaczego? Dlatego, że nie wie, w jaki sposób lepiej zarządzać finansami. Możesz się tego uczyć po kawałku, możesz się tego uczyć częściami, możesz się tego uczyć w całości, możesz w ogóle zrezygnować, ale wtedy po prostu będziesz tracić, no bo w końcu skąd masz wiedzieć jak, skoro nie wiesz jak? Zapraszam, dr Andrzej Fesnak.